Nie kocham sercem, kocham czymś więcej. I to nie tylko puste słowa, bo każde słowo to nowy sens. I nie pytaj mnie, skąd ja to wiem. Moje życie, moja sprawa, lecz nie pozwól mi później płakać. Nie, nie pozwól mi później. Nie myślę o przeszłości, wiem, osiągnąłem szczęście. Przeszłość to jest coś, co było i nie wróci już więcej. To statek z bzdur, więc trzymaj się na oriencie. Trzymaj się steru, posłuchaj głosu serca. Życie to nie melanż, zachowaj rozsądny dystans. Między nami silna chemia i nic nigdy nie będzie w stanie tego przerwać. Moja miłość do muzyki to nie są tylko puste słowa. To najlepsze uczucie i nie mogę go zmarnować. Pokazuję swój świat i życie dobrym wersem, które trafia prosto w serce. Zapierdalam rollercoasterem, nie patrzę za siebie. Jestem wdzięczny tym, co przy mnie byli i nigdy się ode mnie nie odwrócili. Pierdolę zawiśne smaty, co dupy wypinały. I taki chuj, bo dziwki przy pierwszej lepszej okazji się rozjebały. Przy mnie najważniejsze, co mogę mieć. Dzięki temu doceniam każdy kolejny dzień. Codzienna udręka, nie dam jej wygrać. Choć wiem, że będzie kusiła mnie do nieszczęścia. Ku pamięci byłem bliskim, odpalam znicz, bo oni nie zrozumieją, że nie znaczą już dla mnie nic. Dziś piszę nowy tekst, coś jakby o swoich przeżyciach. Te wersy składam na wzór kartki z pamiętnika. Na wzór kartki z pamiętnika.